Rurociąg Baltic Pipe wymyślony przez Tuska, sfinansowany przez Tuska. PiS nawet go nie dokończył, nie zakontraktował gazu. Wszystkie gazoporty, pomóst zarządów Tuska, PiS nic nie zrobił, Platforma to wykończyła. Czego by nie spojrzeć, elektrownia atomowa, lokalizacja Tuska, przygotowanie Tuska, PiS wydał tylko 100 miliardów, 100 miliardów złotych wydali. Nie jest 100 tysięcy, nie jest milion, nie 10 milionów, nie 100 milionów, nie 500 milionów, nie 700, ale 999 milionów to jest miliard, tak? Oni 100 miliardów wydali. To jest jakiś kosmos. To jest 1/4 naszego budżetu przed PKB, bo to PKB nam wzrósł budżet, a nie PiS, tak? No. A biorąc pod inflację, to on zmalał de facto, bo 4 razy ceny do góry poszły, więc nam zapisu rząd PKB budżet spadł, no. I teraz olimpiada, no. Tak jak Tusk udowodnił, że potrafi zrobić Euro 2012, przy okazji Franciszek Smuda bez zmian. <laughs> No tu akurat zmiana nastąpiła, zmarł, więc chapeau bas. Gdyby może wtedy zmiany robił, to byłby teraz żył. A tak po prostu bolało go to i gnił. Ale zmarł, więc szacunek się trzeba mu oddać. No i co? No, po prostu Tusk buduje olimpiadę. PiS już krytykuje, bo zapisu wiecie, no nic nie powstało, nic, zero. Więc wszystko jak PiS ogłaszał, to nie miało sensu. Co Tusk ogłasza, ma sens, bo to zawsze powstanie. I tym się właśnie różni Platforma od PiSu. PiS nic nie może, Tusk wszystko mogę.